Wszyscy śmiali się, myśląc, że nie słyszę, ale słyszałem. Każde słowo, każde parsknięcie za kieliszkami szampana, każdy szept owinięty jadem. Wpatrywałem się w kartę miejscową przede mną. Białą, nieskazitelną, drogą, w czarnym druku serifowym. I D I O T C Z N S M I E C I E. Nie żart, nie literówka. Moja żona zerknęła na nią, zakryła uśmieszek łykiem wina i pochyliła się do swojej szefowej, Cassandry, z błyskiem wokół, jakby były wtajemniczone w ten sam okrutny żart. W tamtej chwili mój świat rozpadł się na dwie części. Przed tą nocą byłem wspierającym mężem, cichym inwestorem, człowiekiem za kulisami, który finansował jej wspinaczkę. Po niej stałem się kimś innym, kimś zimniejszym, ostrzejszym, wersją siebie, której nigdy się nie spodziewały. Byliśmy małżeństwem przez osiem lat. Poznałem ją, gdy nalewała drinki w rooftop lounge w centrum miasta. Ambitna, głodna. Podziwiałem to. Wierzyłem w nią, podjąłem ryzyko, sfinansowałem jej M B A, wprowadziłem ją do mojej sieci kontaktów, wypisałem czek, który pomógł jej postawić stopę w korporacyjnych drzwiach i patrzyłem z dumą, jak wspinała się najpierw na asystentkę, potem analityczkę, potem coś na poziomie senior butikowej w firmie Cassandry Straten. Zaczęła wracać do domu później. Eleganckie ubrania, chłodniejszy głos. Mniej my, więcej ja. Zapytałem raz, czy nadal jesteśmy drużyną. Powiedziała, że jestem niepewny. Trzy tygodnie przed imprezą znalazłem pierwszego maila. Jej laptop był otwarty na wyspie kuchennej. Przypadek. Temat. Tonik test same room. To nie był tylko jeden mail. Było ich dziesiątki. Zdjęcia też. Kolacje, peregany hotelowe, czaty grupowe z jej współpracownikami nazywającymi mnie panem wycieraczką, żarty o tym, jak Cassandra uwielbia patrzeć, jak jej dziewczyny bawią się słabymi mężczyznami, jak rzucały sobie wyzwania. To najlepiej upokorzy swojego partnera. Przewijałem, aż oczy mnie bolały. I nie krzyczałem. Nie płakałem. Po prostu zamknąłem laptopa i poszedłem na górę pocałować ją na dobranoc. Wtedy zaczął się plan. Udawałem głupiego przez trzy tygodnie. Trzymałem ją za rękę, wybierałem jej sukienkę na imprezę. Nawet zaproponowałem, że ją podwiezie. Tego, czego nie wiedziała, to że podczas gdy spała, skonsultowałem się z prawnikiem rozwodowym, bardzo dobrym. Zebrałem każdy rekord finansowy, prześledziłem każdy wydatek, nawet wyciągnąłem peregany na te weekendy w spa i retreaty dla girl boss, które twierdziła, że były związane z pracą. Nie były. Podczas gdy spała obok mnie, już separowałem konta, przygotowywałem podział aktywów, przenosiłem fundusze legalnie, po cichu. Budowałem mur, nie z gniewu, z precyzji. Potem nadeszła noc imprezy.
Miejsce było oczywiście ekskluzywne. Polerowane betonowe podłogi, importowane wina, lista gości pełna ludzi, którzy podawali sobie ręce z zamkniętymi oczami. Szedłem obok niej. Nikt mnie nie przywitał. Ani jeden, tylko spojrzenia z ukosa. Chichoty, aż doszedłem do swojego miejsca i zobaczyłem to. I D I O T C Z N S M I E C I E. Nie spodziewała się, że usiądę, ale usiadłem. Usiadłem, uśmiechnąłem się i obserwowałem ich wszystkich przez światło świec. Cassandra podniosła kieliszek i wzniosła toast za niezłomne kobiety. Stół wzniósł okrzyk. Żułem stek w milczeniu. Nigdy nie zauważyła teczki w mojej torbie ani umów o poufności, ani raportu prywatnego detektywa, ani zdjęć. Nie zauważyła pendrive'a, który wsunąłem do kieszeni marynarki radcy prawnego jej firmy w drodze do baru, ale zauważyła, kiedy wstałem, by wyjść. Chwyciła mnie za ramię, udając troskę. Już wychodzisz. Uśmiechnąłem się. Po prostu zmęczony. A potem odwróciłem się do Cassandry. Zanim pójdę, chcę jasno powiedzieć. Zrywam z wami kontakty. Była pauza. Tylko sekunda. Dezorientacja zamigotała za jej botoksowaną twarzą. Potem wyszedłem. To, co nastąpiło, było reakcją łańcuchową. Nie mogły przestać. Powiadomienie prawne przyszło trzech dni później. Rozwód z powodu niewierności. Złożyłem udokumentowane dowody, nadużycia finansowe, okrucieństwo małżeńskie. A ponieważ podpisała umowy, używając mojego nazwiska jako poręczyciela, nadchodząca umowa firmy z Europejskim Funduszem upadła. Wtedy zaczęły się audyty. Okazało się, że Cassandra miała do ukrycia więcej niż tylko niewierność wśród personelu. Oszustwa, sprzeniewierzenie, wszystko ujawnione, ponieważ ktoś dał regulatorom dokładnie to, czego potrzebowali. Jej imperium runęło w mniej niż dwa miesiące. Moja żona ex-żona próbowała dzwonić. siedemnaście nieodebranych połączeń w jedną noc. Nie odebrałem. Jej ostatnia wiadomość brzmiała tylko jednym zdaniem. Zaplanowałeś to. W końcu zrozumiała. Nie zrobiłem tego, by być okrutnym. Okrucieństwem byłoby krzyczeć przy stole obiadowym, rzucać winem, demaskować ją przed wszystkimi tej nocy. Nie, to było chirurgiczne. Chciałem, by poczuła to powoli. Ciężar wszystkiego, co nie doceniła. Męża, którego wyśmiewała. On był właścicielem domu, samochodu, oszczędności, jej szefowej. Pod federalnym śledztwem. Każda girl boss, która śmiała się ze mnie tej nocy. Niektóre są bezrobotne, niektóre są pozywane, niektóre nagle bardzo cicho w internecie. Pamiętam zapach tego miejsca. Lniane serwetki, okoń morski, mydło do rąk o zapachu cytrusów w łazience. Ale głównie pamiętam ciszę, gdy odwróciłem się do nich plecami. Jak się rozciągała, nie, zdezorientowana, potem niespokojna.
Nie były pewne, co miałem na myśli. Teraz wiedzą. Żyję inaczej teraz. Czyste mieszkanie, ciche poranki, żadnych fałszywych uśmiechów. Nie jestem zły, nie zgorzkniały. Nie muszę być. Mam spokój. A one mają wrak. I za każdym razem, gdy mijam kartę miejscową w restauracji, uśmiecham się, bo wiem, co zapomniały. Nawet ten cichy, nawet tak zwane idiotyczne śmiecie mogą spalić imperia bez podnoszenia głosu.